Ja uważam, że w takim zawodzie, który ja uprawiam, który w moim odczuciu jest raczej niepoważny, bardziej niepoważny niż poważny. Znaczy, uważam, że te rzeczy, które się przypisuje aktorom, którym, którym, tę rangę, którym się im nadaje, zadając im przeróżne pytania na łamach kolorowych czasopism, w różnych wywiadach, w różnych historiach z naszego codziennego życia, nie współgrają z tym, czym my się naprawdę na co dzień zajmujemy. To znaczy my robimy bardzo niepoważne rzeczy, udajemy innych ludzi, biegamy ze sztucznym pistoletem, um, udajemy, że, je, że jeździmy szybkimi samochodami, a, a w tym czasie ten samochód stoi na jakiejś platformie i wokół tego samochodu jest tysiąc pięćset ludzi, którzy o to dbają. No jest to takie naprawdę dość śmieszne, patrząc z boku. W związku z tym ja szukam w swoim życiu jakiegokolwiek jednak sensu. I sobie myślę, że jeżeli to, że ja jestem popularny i że ktoś lubi moje role i, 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 i te filmy, w których gram, to być może ten sens można znaleźć w tym, że spróbuję tych ludzi za, za pośrednictwem tej sympatii, którą oni, którą oni być może do mnie czują, jeśli nie czują, no to trudno, ale jeśli czują, to być może ja im mogę powiedzieć, słuchajcie, okej, to jeżeli już zwracacie na mnie uwagę, to weźcie jeszcze oprócz tych ról i tych komedii, i tych kabaretów, i tych poważnych filmów, weźcie jeszcze pod uwagę to, że są, jest kilka ważnych spraw na świecie, jak na przykład oddanie szpiku albo zaadoptowanie psiaka ze schroniska. I wtedy sobie myślę, okej, no to może to, co ja robię, ma jakiś chociaż minimalny jakiś faktycznie sens i wpływ na rzeczywistość. Także dlatego mm,
Nie stronisz od takich.
nie stronię, znaczy to nie jest, to nie jest tak, że, że wspieram wszystko, bo to też nie o to chodzi, tylko jeżeli w coś naprawdę wierzę i uważam, że ma ręce i nogi, jest słuszne, to jeżeli moja osoba może kogokolwiek, komukolwiek pomóc otworzyć oczy albo przekonać go, żeby zrobił ten ostateczny krok, bo często ludzie chcieliby na przykład oddać szpik, ale nie wiedzą jak, no więc ja im powiem jak. Często ludzie nie wiedzą, jak się adoptuje psa i wolą wejść w internet i, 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 i znaleźć jakąś tam hodowlę. A być może zobaczą na przykład taki filmik i powiedzą, ok, to ja sobie sprawdzę Fundację Psi Los i, i, i zobaczę, czy tam nie ma przyjaciela, na, na kogo czekam całe życie, więc to są rzeczy, które mnie napędzają w pewnym sensie.